Let's go!
Ciupapi munianio!
O, jesteś. Szybko ci się te słuchawki naładowały.
<coughs> Mam dwie kreski.
A, starczy.
O jest.
Do tamtego punktu zbornego! Ruchy!
Dobra, możecie ruszać. Zająć pozycję.
O, jeszcze jakiś random jest dowódcą tej. Ciekawe, gdzie on leci.
Nowy punkt nawigacyjny!
Dobra, lecimy tam, gdzie zaznaczyłeś ty.
Oddzielam się!
Dobra.
Dobra.
Odbijam w pojedynkę!
Ale nie dolecimy już.
To lecimy. Tylko że tam lecą, nie?
Nie, bo ja spadam. Nie lecę dalej. Spadam w dół, kurwa.
Jak nie lecisz dalej?
No a, bo ja mogłem, dobra.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra, lecę do ciebie.
Zamotałem. Nic nie ma. Dobra, a nie, do nich idziemy? Daleko.
Idziemy do nich?
Aktualizację misji. Musicie to załatwić.
No.
W waszym sektorze jest skład, którego potrzebujemy.
No dawaj, no. Skrzynka z bronią.
Musicie znaleźć nożyce do metalu, aby włamać się do skrytki i zabezpieczyć sprzęt, zanim zrobi to wróg.
Yo, yo. Będziemy broń. Badziewie, no.
Dobra, czas użyć nożyc do metalu.
Nożycz.
Znaleźliście skład broni. Dozbrójcie się, zasłużyliście na to.
Wróg cię namierzył. Trzeba jak najszybciej zniszczyć czujniki i odciąć sygnał.
Let's go.
Lotnik!
A, dobra, to dojeżdżamy go.
Wróg desantuje się na wasze pozycje.
Tam poleciał.
I...
Nie, się zawinął gdzieś tu.
Nie, ja go zabiłem.
A, dobra.
O. Zajumany został. Tu wylądował lotnik. Więc nalot może nie.
Niebezpieczny obszar w polu widzenia! Uwaga!
Mam.
No, dodaj na ten. Ty, cały budynek zniszczony. O. Byłem na
Cel misji jest tam! Ruchy!
Też na górze.
Dobra robota.
Gdzieś się tłuko niedaleko, nie?
Śledzić kolejny cel.
Tutaj.
Tam są.
No.
Tam są.
Zagrożenie! Ostrożnie!
Ja wjeżdżam na ten budynek drugi. Tu lina chyba jest, nie ma. Gdzie ty jesteś?
A ktoś do niego wali. A, tu snajper. Tutaj snajper, uważaj.
Oznaczam niebezpieczne miejsce.
Hmm?
Gdzie ty poszłeś? Idę do ciebie.
Hmm? No te misje to oni robią, czy co?
Nie, to my robimy.
Bite u mnie jest.
Idę, idę, idę. Idę, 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 idę.
Ale mnie struł. Boże, czego on tak trzyma strunie? Ja bezpiecznie.
Uwaga, wróg desantuje się w waszym rejonie.
A ty mnie nie podniesiesz?
Kurwa, to jest... Czekaj, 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 bo ja powaliłem gościa. A tu snajper z góry wali we mnie.
Ląduje blisko twojej pozycji.
Idę, idę, idę. Kurwa.
Jestem przy tobie!
Nie. Uff, w ostatniej chwili chyba się udało.
Uff.
Dalej, chodźmy!
Uważaj, bo tam snajper też z góry wali.
Mhm. Ale jeszcze... Ojeju, ty no! Czaisz leci do ciebie, uciekaj. To on widział, strzelał we mnie i on widział wszystko.
Nie, zabiłem go. Nie spodziewał się tego, że...
Nadciąga toksyczna pożoga. Patrzcie, gdzie idziecie.
Tu nalot dali, nie?
O kurwa, gościa mam.
Jeszcze do końca czasu, ale to nie wystarczyło.
Ja!
Poprawcie się następnym razem.
Ale trzech szarpnąłem, ale... Czwartym...
Dojechali cię?
No, czwartym nie dojechał. Do tamtych trzeba lecieć, oni chyba żyją, nie? To jeden w krzokach się zbunkrował.
No jak tu jeden leży się nie rusza, baba.
No mówię, w krzokach się zbunkrował.
No to co będziemy lecieć do niego?
Tutaj wykupują.
Dawaj tutaj. Daleko jesteś ode mnie?
Jeszcze <clears throat> nie wystartowałem.
Dobra, to ja lecę na czwórkę.
Dobra, możesz ruszać. Wysyłamy cię z powrotem.
Jak coś.
Halo.
Oznaczam zagrożenie!
Skrzynia z bronią zaraz wyląduje. Dobrze ją wykorzystajcie.
U. Gdzie tu na czwórkę? Gdzie? Cześć, że nie widzę, gdzie to jest? A, tutaj, dobra.
No oni te znaczniki powinni naprawić.
Nie no, żeby był
Mam dla was nową misję. Szczegóły macie na mapie.
każdy player inny kolor, nie? Nie wszyscy na zielono.
Gdzie ten zrzut? Daleko? Tutaj.
Widzę skrzynkę z niestandardową bronią.
No.
Idę na zrzut. Jesteś blisko?
Masz ten zestaw do totemu.
Zestaw rusznikarski tutaj, oznaczam!
Bierzmy się w tamtym punkcie! Ruchy!
Idziesz ze mną?
No czekaj, czekaj. Tak to się widziałem. O! Jest wiadro.
Yo, yo.
Ejo, ejo.
Jestem, wbijam Sora. Wbijałem, znaczy się.
To wbijałeś?
Sor. Taką broń.
Co są? Nie ma.
Karabin maszynowy.
Nie. Jeszcze nie doszedłem tam.
Ja mam BSP.
Gościu, gościu, gościu!
A co ty?
Oznaczam niebezpieczne miejsce.
Ale mnie spruł.
O Jezu, nie widzę skąd. Ale mnie spruł!
A tutaj.
Niebezpieczne.
Nie!
Dobra.
Sorem. Ty, jakoś te bronie długo trzeba...
Co, wychodzimy chyba, nie?
No. Bo tamci to się nie nadają do grania. Dobra, odpalony.
Zrobiłem na tą snajperkę.
ZW.
Artur, bo ty grasz snajperką, czy nie?
Nie.
A. To bez niku.
Jo.
Co zrobiłeś za snajperkę? Nie było mnie.
No.
Ale jaką?
No tego, ten patent.
Skauta?
Nie, no tego
Aha.
że ten daleko, daleko, daleko mierz ci ustawia samemu.
No, dalmierz. A gdzie to się robi?
Czy tam. W ustawieniach.
I później co? Kontroler?
Kontroler.
No.
No.
I co?
Mapowanie sterowania piechoty. Edytuj.
Czekaj, czekaj. Pojazdu. Piechoty.
Na górze masz.
No, mam.
I na dole masz mapowanie sterowania.
No i wtedy co?
Kliknij w to.
Jest.
Zjeżdżasz na dół. Broń, wyposażenie.
Celowanie. No i wtedy co?
I szukasz.
Szukasz tego, że dalmierza. Gdzie to jest? Broń, o i wyposażenie i tam masz zerowanie dalomierza. Dalmierza w trybie przybliżenia. Klikasz to i klikasz RT, tym co strzelasz.
A nie zdążyłem.
No to teraz sobie ustaw już. Teraz kliknij i możesz ustawić.
Tym co strzelasz?
No.
A, dobra, no. No i ogień!
Uwaga, nieznani żołnierze.